Twój były. Masz z nim kontakt? Pytanie brzmi dlaczego? Przecież nie jesteście przyjaciółmi. Jesteście dwójką ludzi, z których jedno albo boi się samotności, albo zostawiło sobie furtkę, albo nie potrafi zamknąć drzwi, które już dawno powinny trzasnąć z hukiem. Bo naprawdę, po co ci osoba, która miała okazję cię pokochać i z niej nie skorzystała? Po co dawać komuś dostęp do swojej wrażliwości, skoro kiedyś nie potrafił jej docenić? Każda wiadomość z ciekawości, każde przypadkiem wszedłem na twój profil, to rozdrapywanie rany, która już dawno miała się zagoić. Ale prawda jest taka, że dojrzałość to umiejętność odejścia. Bez cichych nadziei, bez zostawiania uchylonych drzwi, bez może kiedyś. A jeżeli wracasz, bo tęsknisz, to zapytaj siebie, czy aby na pewno tęsknisz za tą osobą, czy może za iluzją, którą stworzyłeś sobie na jej temat. I pamiętaj proszę, że zakończenie relacji to nie koniec świata. To często okazja na nowy, lepszy początek. A jeśli uważasz ten post za wartościowy, to zostaw proszę serduszko, napisz komentarz i wyślij to komuś, kto tego potrzebuje. Pozdrawiam.